Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jestem znowu na spocie. Będzie to już piąta część. Jednak ta będzie się różniła tym, że będą tylko pociągi jadące po torach dalekobieżnych. Czyli nie będzie żadnych kibelków niestety, no ale tak sobie wymyśliłem, że tylko pociągi dalekobieżne w tym filmie. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym pociągiem będzie Express Intercity Premium z ED250-002 relacji Wrocław Główny, Warszawa Wschodnia. Nadjeżdża Griffin bardzo szybko. EU160-028. Jakiś tam skład był. Jeszcze pociąg SKM. Tam skład mieliście napisany, ponieważ no cóż, nie sprawdziłem tam dokładnie, co będzie jechało. Miało tutaj nie być tych pociągów, ale tego nie mogłem sobie odpuścić. Mamy Elfa na linii S1. 27WE005. Powiem tak, to nie jest codzienny raczej widok, że się widzi Elfa na linii S1, raczej na linii S2 do Warszawy lotniska Chopina. Nadjeżdża Silesia z Ostrawy Swinow do Warszawy Wschodniej, wagony czeskie Drachy i dwa wagony PKP Intercity na samym końcu. EP09 016. Wagony czeskie Drachy i dwa ostatnie to wagony Intercity. Warszawy Głównej Towarowej w kierunku Warszawy Zachodniej zbliża się pociąg towarowy typu push-pull. Tam mamy SM42 i tam jakiś pociąg PKP Cargo mamy ze żwirem do podkładów, no po prostu z podsypką.
I zbliża się kolejny skład. Jest to pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ŁKA Sprinter bajkowy z dwoma flirtami z jakiej Warszawy? Z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Głównej. A w tle mamy piękną panoramę Warszawy. Wyjeżdża EP07 174. Także już jest perełka. Z jakimś TLK. Nie wiem dokładnie jakim, ale będziecie mieli to napisane. I zapomniałem powiedzieć, który dzisiaj mamy dzień. To dzisiaj mamy sobotę, 14 sierpnia 2021 roku. I trzy zasady mojego kanału, które przed chwilą właśnie wymyśliłem. No jeśli chodzi o datę nagrania, zawsze będzie w opisie i link do miejsca, w którym nagrywam filmy, lub ten, jeśli w jakichś kilku miejscach nagrałem filmy, to będzie ponumerowane. Każdy link do każdego miejsca. Druga zasada to jeśli macie jakieś zastrzeżenia do filmu, czy no uwagi, czy że coś źle powiedziałem, no to śmiało piszcie to w komentarzu. Lub właśnie jeśli macie też do filmu jakieś pytania, to piszcie to w komentarzu, ja wam to właśnie odpowiem. I trzecia zasada, jeśli chcecie zostać pozdrowieni, no to po prostu napiszcie w komentarzu czy coś. Max, pozdrów mnie na filmie. No to ja wam powiem, w jakim filmie dokładnie was pozdrowię. Odpowiem wam w komentarzu albo na premierze. Też zależy. No także takie trzy zasady sobie wymyśliłem. Nadjeżdża już kolejny skład, jest to Intercity Górski z Griffinem EU160 012. A jego relacja to Rzeszów Główny, Szczecin Główny.
Widać już światła pociągu TLK Pobrzeże z Łodzi Fabrycznej do Kołobrzegu przez Gdynię Główną i Gdańsk. Wjechał tam na górę. Jest to lokomotywa EP09. Już załącza tutaj hamowanie. Perony są zajęte. EP09 022 i dużo wagonów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 wagonów ma. W tym 5 wagonów aż pierwszej klasy jest. No i jak widzicie, się zatrzymał. Pobrzeże już wjeżdża na stację, a raczej przesuwa się o jedno miejsce. I jedzie Ekspres Intercity Premium. Relację macie podaną niżej. A tam już widać wracający tamten skład z SM42 i z tą drugą lokomotywą. Ja myślę, że to jest ST44. Tak, jest to ST44, teraz widzę. 1240 o numerze. Także pociąg osobowy lotniskowy, który w pewnym sensie jest pociągiem dalekobieżnym. N76011 z Warszawy Lotnisko Chopina. Z Warszawy Lotnisko Chopina do Modlina oczywiście. Spojrzałem sobie na Pałac Kultury i zobaczyłem dwa ogromne dźwigi na zachodnim. Ten żółty i czarny.
Jedzie pociąg Ekspres Intercity Premium z dziobakiem z Bielsko-Białej Głównej do Gdyni Głównej. Jest to ED250-001. O, i schowali mu ten, bo kiedy ostatnio byłem, to miał nieschowane. Kiedy ostatnio go widziałem. Widać już drugi Ekspres Intercity Premium, tym razem z Krakowa Głównego do Warszawy Wschodniej. ED250 013. Zaraz zamelduję się na Warszawie Zachodniej. W oddali widać Ekspres Intercity Varsovia z Berlina Głównego do Warszawy Wschodniej. Jest to Husarz EU44005 w tej swojej obklejce. Będzie on też jechał z Mewą i z jakimś Griffinem innym. Po prostu wraca się tutaj na wschodnią, potem ze wschodniej jedzie do Świnoujścia z Mewą i potem ze Świnoujścia jedzie do Berlina, no i takie kółko się robi. Patrzcie, co mamy. EP07 513 z trzema wagonami, z dwoma wagonami pierwszej i drugiej klasy. Na jakich torach? Na torach lokalnych lub tam podmiejskich, jak to woli. Śmieszna całkiem sytuacja. Czyli musiał przejeżdżać przez Śródmieście. Mamy pociąg SKM 35WE004 i Intercity Żeromski z Flirtem ED160 013. No witam was. Przepraszam cię, Maxie, z przeszłości, ale się na chwilę wtrącę. Jest 2 dni po nagraniu tamtych materiałów. I teraz mamy pociąg RMF FM z Intercity Panorama ze Wrocławia Głównego do Warszawy Wschodniej EU 160 027.
Błyska się błyska, bo jest burza. I super, bo udało mi się go złapać znowu. I też w tym momencie pozdrawiam moich dwóch widzów, którzy mnie oglądają, są na premierach. Także pozdrawiam Franka Games oraz Piotrka Kolejowego. Także serdecznie Was pozdrawiam, a jeśli Wy chcecie pozostać pozdrowieni przeze mnie, no to po prostu piszcie mi to na premierze albo w komentarzu. Jedzie także pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, ŁK Sprinter bajkowy, tym razem w drugą stronę, z Warszawy Głównej do Łodzi Fabrycznej. Nadjeżdża Fredro z Dartem ED161008 z Warszawy Wschodniej do Wrocławia Głównego. Mamy drugiego Darta, dwa Darty jadą. Jeden nad Dartem, drugi pod Dartem. Jest to ED161 002, nie, 003 z Intercity Nałkowska z stacji Zgorzelec do stacji Białystok. Na górze mamy pracujące koparki, a z tunelu zaraz wyjedzie Flirt ED160, ED160 012 z przejazdem technicznym. Naprawdę tak było tam napisane, przejazd techniczny. Też dlatego nie było go widać na rozkładzie jazdy ani. Nadjeżdża Griffin EU160 007. Z Podlasiakiem relacji Suwałki Świnoujście. Zbliża się już trzeci w tym filmie pociąg Łódzkich Kolei Aglomeracyjnych ŁK Sprinter Skra z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Centralnej i są to trzy flirty dwuczłonowe.
O numerach 019, 018 i 20. I jako przedostatni pociąg w tym filmie pociąg Express Intercity Spre z EP09 006. I albo mi się wydaje, albo mi się nie wydaje, ale już w tym filmie chyba był EP09006. No nie wiem, nie wiem, ale relacja to jest Warszawa Wschodnia, Berlin Hauptbahnhof. Jest pociąg, który będzie zamykał ten odcinek. Jest to ED100, ED250. Nasz dziobak ED250 007 z pociągiem Express Intercity Premium z Krakowa Głównego do Gdyni Głównej. Temu też się coś nie schowało. Jeszcze mamy tutaj impulsa, to też go tutaj mogę wrzucić. Impuls jest ze Skierniewic do Warszawy Wschodniej 45 WE 003. No i już pojechał. Także bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się. No i cześć.